Knife.
Mat MeKnife ekspresowo tutaj wskoczył nam po schodkach na ważenie. Prezentuje także, nie powiem nienaganną, ale bardzo dobrą sylwetkę. Mateusz Janusz wnosi na wagę siedemdziesiąt siedem pięćset, a więc limit kategorii półśredniej wypełniony bezbłędnie. siedemdziesiąt siedem sto plus pięćset gramów tolerancji, także jest w limicie Mateusz Janusz. A czy w limicie zmieścił się jego przeciwnik?
Krystian Wilczak.
Krystian Wilczak po raz ósmy w organizacji Fame. Limit kategorii półśredniej wypełniony. siedemdziesiąt siedem trzysta ze strony Krystiana Wilczaka. Face to face.
Mateusz zazdrości lekko, widzę.
A, na pewno nie stójki.
Bracie, ja rok temu z Szewcem stoczyłem lepszy pojedynek jak ty rok temu z Dubielem. Z Dubielem, z Błońskim.
<laughs> Z Dubielem.
Tylko uczesz włosy na jutro do tyłu, żeby mnie nie kuły w oczy.
Nie mogę tego zapewnić.
Ostrożni, kulturalni, jeśli chodzi o słowa, natomiast tutaj spodziewamy się fajerwerków w klatce. Pozycja bokserska. Jeszcze słówko od bohaterów walki. Jak odpowiesz na te słowa ze strony Krystiana Wilczaka? Czy czegokolwiek mu zazdrościsz?
Jutro będzie super zabawa.
Czy ciąży na tobie, Mateusz, ta presja, że stoczyłeś dwa pojedynki, chociaż dobry to cały czas bez zwycięstwa? No, pewnie też apetyt na wygraną w końcu jutro jest, a rywal wymagający. Czy, czy sądzisz inaczej?
Dobrze, no zobaczymy, co będzie jutro. Ja jestem przygotowany. W końcu mogę to powiedzieć, bo w końcu jestem przygotowany.
Tyle, Mateusz Janusz. Dziękujemy. Mat MeKnife. Natomiast jeszcze słówko dla Krystiana i tutaj zażartuję, nie Krychy już Wilczaka. Ósmy pojedynek w organizacji Fame. Jesteś byłym pretendentem. Czapkę mi jeszcze zrzuciłeś, ale przeżyjemy i wybaczam. Jaka riposta na słowa Mateusza Janusza?
Musisz powtórzyć, bo nie słyszałem, co on mówił, bo z chłopakami sobie pogadywałem.
No, powiedział, że niczego tak naprawdę jutro się nie boi, jest w końcu przygotowany na konfrontację. Dodatkowo na face to face przypomnę, że powiedział, że nie obawia się twojej stójki.
Niech się nie obawia, już jeden tak mówił, drugi, trzeci. Już jeden mówił tak, co miał zero dwa. Też mówił, że moja stójka drewniana i to. Piękno M M A jest takie, że w każdej płaszczyźnie się bijemy, a nie w stójce, więc... Mateusz! <laughs>
Krystian, dziękujemy y, serdecznie. Skupiony już widzę na jutrze. Nowa wersja Krystiana Wilczaka. Zobaczymy, czy ta nowa wersja także w klatce organizacji Fame. A my zapraszamy na ważenie.